Dzień dobry, witamy Państwa na kanale Card Spectrum.
Dzisiaj otwieramy kolejnego boksa dla Was. E, Znowu tylko jednego. Revolution Chinese New Year. E, dwanaście paczek po pięć kart. Tak samo jak ostatnio chyba. Tak, tak samo.
Inaczej się nie da.
Ostatnio no nie było przyjemnie. Nie, nie, nie oszukujmy się. Eee, z tego co wiem, chyba dwie numerowane tutaj powinny być gwarantowane. Eee, więc powinno iść lepiej niż ostatnio.
Taka lekka poprawa humoru, że jest gwarancja, że coś nam wpadnie. Ostatnio, no ostatnio było mocne dno. Uderzyliśmy, dotknęliśmy tego samego dna i teraz staramy się odbić.
Właśnie, więc nie może być gorzej. Nie może być gorzej. To jest dobrze powiedziane.
Żebyś się nie zdziwił zaraz.
Dzisiaj ty czyń honory. Otwieraj boksa.
O kurde, ale to będzie patologiczne otwieranie.
Pokaż, jak, <laughs> pokaż jak to się robi.
Dla ciekawskich, Revolution to rewolucja, Chinese New Year to chiński Nowy Rok, także mamy rewolucja, chiński Nowy Rok.
Tak, tak.
<laughs> Paczuszki.
E, no, piszcie co tam u was. U nas bardzo dobrze. Wszystko.
No, pozbieraliśmy się już mentalnie po ostatnim. Ty, nie naciąłem go.
No, musisz go jakoś tak... Oj. O, poszedł. E, jak waszym zespołom idzie w N B A w tym sezonie? Kto według was wygra Rookie of the Year? Kto wygra mistrzostwo? Piszcie, co wam tam ślina na... Tak? Ślina na język? Czy je?
No jak mają pisać, to chyba nie na język, tylko na palce. Ale nie ślincie sobie palców przed pisaniem. <laughs> Bo...
A i dzisiaj chyba nic nie powiem dla was, bo to będzie...
<laughs>
To co, zaczynamy. A, z-, znowu tak jak ostatnio, przygotowane mamy sleeve'y, top loadery, chociaż ostatnio top loadery się nie przydał żaden. Ale, o, ale otwier-, tutaj robisz A S M R. Bo się tak ładnie otwiera. A źle powiedziałem?
A S M R. A S. A, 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 A S.
A co jak powiedziałem? A S M R.
Ej, bo ja trochę nie czaję.
Ale.
Aha, wait.
Ja, po, pokaż.
On się nie wyciąga, czy się wyciąga?
Nie, wyciąga się.
No nie, się nie wyciąga.
No, no jak nie?
Tu, tu się zapada.
Pokaż. A, coś tu już... A.
Widziałem to w jakimś filmie. Piła. Taka pułapka.
Ej, rzeczywiście jakoś...
No czekaj, weź, bo to się wbija.
O!
O!
I teraz możemy zrobić... Nie, nie możemy zrobić. Nie zrobimy tak. E, i co? Zrobimy tak samo <laughs> jak... Ale dziwne paczki. Zobacz sobie. Takie papierowe.
Uuu, takie...
Pust-, pusty boksik, żeby się nie, nie było, że tutaj są.
Och, takie szorstkie, takie...
O, takie szorstkie, dziwne.
O, aż się nieprzyjemnie robi trochę.
Aż, aż...
I w porównaniu do poprzednim...
Aha, i są prościutkie chociaż teraz. To co, znowu robimy draft?
No chyba tak, bo ponownie sobie wydraftujmy. Rozłóżmy ich tak plus minus.
Może pierwszy raz wygram coś. Eee, no dobra, to teraz ty zacznij. Ostatnio ja zaczynałem.
Więc lecimy.
Ze środka od razu.
To ja też otworzę ze środka.
Dobra, szybki draft. Uuu, tu wydawało się, że jest taka napakowana paczuszka.
O, u mnie chudziutkie. Wszystkie. Ale są strasznie chu...
Oj, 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 oj.
<laughs> Co tu się stało?
Tu chyba są z dwie karty w środku.
Tak.
Kurczę.
Ogólnie jakoś ostatnio chyba były... Mimo że też było pięć kart, jakieś cięższe były, co nie?
No tak, w ogóle...
Ale te zepsute paczki zawsze są najlepsze.
Nie wiem, w ogóle dziwna sprawa, tego pewnie nie będzie widać. Troszkę widać.
A nie, widać. Dziurę ma. A nie, to jest...
Tutaj, no właśnie, ma, ma dwie dziurki. Tu jest dziurka i tu wyżej też jest dziura. Są popękane.
Ktoś podglądał. Kto teraz? Ile masz paczek?
No nie wiem, cztery.
Ja też, to teraz ty.
To jest twoja? A, to nie jest twoja, to ja ubiorę.
Nie. A, i chciałem ją. No dobra, to ja...
No wiem, dokładnie się uśmiechnęła.
Tak, to ja biorę tą.
<laughs> Dobra, to ostatnie to, jak widzicie, razem mają pewnie po jednej karcie w środku. <laughs> Wezmę sobie to.
Po jednym autografie. No dobra, to co, ty zaczynasz znowu. Oj, lekkie problemy techniczne. E, dobra, na czym skończyliśmy?
Na tym, że ja zaczynam.
A, ty zaczynasz. No i fajnie. Pokaż, pokaż jak to się prezentuje. No ładne są. Chyba, co? <laughs>
No chyba ładne. Trochę mi się nie podoba to pakowanie. Wiem, że to ma na celu ratować żółwia pewnie, że jest bardziej papierowe. Ale jest strasznie dziwne.
Oj, ale się otwierają.
<laughs> Dziwne w dotyku. Kurczę, no już widać, kto tutaj się trafił. Pierwszy, ale zostawimy go na koniec.
Nikola.
Mam wrażenie, że te karty też są takie śmieszne w dotyku, że są takie, że mają taki mega dobry grip.
Tak? No ja za chwilę zobaczę. Ja jeszcze nie, otw- nie otwierałem żadnych takich.
Dobra, pierwszy mamy Ja Morant. Tak jak tłumaczyłem wcześniej, rewolucja.
Rewolucja.
Jaden Ivey. No, to troszkę inny paternik. Karl Anthony Towns, Kyrie i Nikola Jokic.
Ale w miarę ładne te karty.
Nie, karty ładne. Zawodnicy też się fajnie trafili jak na pierwszą paczkę.
Tak.
To są raczej z górnej półki.
To ja teraz otworzę. No, ładne, ładne. Podobają mi się te y, karty. Może tym razem... O, u mnie się chyba... O, ale tutaj się kryje zawodnik. U mnie ostatni. Ciekawe, czy znowu będę miał od razu cztery karty zamiast pięciu. Lecimy. Jalen Green. Chris Paul. O, i pierwsza karta rookie. Dillon Jones.
Nawet nie widać zbytnio, kto to tak się odbija.
O, i Nikola Jokic, a jakiś fajniejszy.
Ej, fajniejszy Nikola Jokic.
Pokaż swojego. Chyba się różni. To na pewno się różni.
Na pewno.
Tak, mój jest zielony. A nie wiem, czy to nie jest numerowane. Jeszcze zobaczę Klay Thompson, ale chyba... Tak jest!
dwadzieścia dziewięć na osiemdziesiąt osiem. A u ciebie nie jestem.
Aha, mój kat nie jest numerowany.
A pokaż, czym się różnią.
O, niczym właśnie.
A nie, jest kolor, patrz, u mnie jest zielony. Czyli zielone są numerowane, tak.
Myślisz, że to ma znaczenie? To nie bardziej podstroje?
Nie, raczej nie.
Bo u mnie jest niebiesko-czerwono-pomarańczowy taki.
Nie, chyba będzie zielony, więc dwadzieścia dziewięć na osiemdziesiąt osiem. W końcu, w końcu coś zaczynam dobrze. Więc spakujemy też od razu. W końcu top loader się przyda na jakąś kartę.
No ja nie zaczynam niestety najlepiej, ale pamiętajcie, to nie jest sprint, to jest maraton. Tutaj walczymy do ostatniej paczki. Ojejku.
O, ale fajni zawodnicy coś trafiają chociaż.
Ostatniego skipuję. De'Aaron Fox. Legenda. Dominique Wilkins. Aj, na coś liczyłem. Kawhi Leonard, Porzingis i Jayson Tatum. Niestety żaden nienumerowany, ale ta karta, karta legendy całkiem przyjemna.
A ten K- Kawhi nie jest numerowany?
A już ci mówię. Ej, Kawhi jest numerowany.
Do ilu?
Do ośmiu.
Co?
Damn. Cofam to, to jednak sprint, a nie maraton.
No nie wierzę i znowu ty. Ogólnie karta do ośmiu, za chwilę sięgnę boksa, zobaczę na ile się trafia, ale chyba rzadko ogólnie. Za chwilę zobaczymy, jak to się nazywa, czy wy w ogóle widzicie. E, tak, do ośmiu e, to będzie gdzieś tu. Ogólnie do ośmiu to jest najniżej, jak możesz trafić. Nie możesz trafić niższej numeracji.
Chyba musi zadowolić. Chcę, chcę ją spakować?
Ach. E, no to spakuj. A, bo zabrałem ci, przepraszam, proszę.
Nie spodziewałeś się, że trafię.
I tu masz od razu też top loader.
Sztywniaczek.
A tu weź na początku w to.
Mówisz, tak się robi?
Tak, na początku w to, później w tamto. No do ośmiu. W ogóle trzy paczki i dwie numerowane karty. I to fajny, fajni zawodnicy.
No to już chyba całe,
No mówię, Jokic i Kawhi, ale już tak od boku.
całe szczęście mi się wyczerpało.
O.
Zagiąłem mu róg, ale to już wcześniej, jak mi spadł na stole.
Nieprawda. Zepsułeś go.
Sam się zepsuł.
Oj. Oj. Oj.
Ale kaleczysz.
Oj, przepraszam wszystkich, co to oglądają. Otworzymy trochę inaczej w takim razie. E, zaczynamy. Ivica Zubac. O, już zaspoilerowałem. Giannis. Zaccharie Risacher. Risacher? Jak ktoś jest Francuzem, niech powie. Ale pierwszy pick draftu. I...
O nie.
Oj, kolejny. Kolejny Ivica i Josh Giddey.
Masz dwóch takich samych?
No, dwóch takich samych. W jednej paczce. Za chwilę wam pokażę.
Ale pul, ale to jest szczęście. Nie, inni są, patrz. Ten jest numerowany po prawej.
A, no tak, jeden jest... Nie, niestety nie jest.
Szlak, szkoda. Zubac numerowany byłby kimś.
Ale naprawdę...
Dobra, zabieraj swojego rookie.
Fajnie. A, przepraszam. Chciałem, żebyś mi oddał... O to.
Nie no, dzisiaj trafiam po prostu samych moich ulubionych zawodników. Ajajaj. Myślałem, że to będzie Marcin Gortat, ale niestety Jonas Valanciunas, Donovan Mitchell. Uuu, rookie.
Uuu.
Adem Bona.
Adem Bona. Ale fajna karta.
Fajna, fajna karta, no. Anthony Edwards i Devin Booker.
No, dzisiaj jest chyba o wiele lepiej niż ostatnio. Nawet nie chyba. Na pewno jest lepiej. Oddaję.
No, Adem Bona świeży.
Świeże. Adem Bona chyba coś tam, coś tam gra w N B A.
Coś tam chyba pyka.
Na Eurobaskecie też chyba nieźle. Dobra, kolejna paczuszka. Eee... O, ostatni zawodnik fajny. Szkoda, że pewnie nie numerowany. Dobra, lecimy dalej. Karl Anthony Towns. Jalen Johnson. O, jest rookie. Zach Edey. I chyba będzie kolejne cięcie za chwilę. O, i Giannis. Nienumerowany, ale ładny. I Wiktor Wembanyama.
Zbyt krótki.
Zwyklutki. Lecimy dalej.
No to już musi być z cięciem.
<laughs> Zabierasz ciągle wam te.
Co?
Gdzie są?
A, bez kitu.
A gdzie jest druga paczka? Powinniśmy mieć dwie takie. Dobra. O czym byśmy tutaj mogli pogadać? Musisz zagadać widza.
No jest to taka klasyczna rozmowa
<laughs> Nie kończ.
<laughs> z butem.
Nie kończ.
Dobra, mamy tutaj Scottie Barnes. Legenda Larry, Bia e, Larry Ptak, <laughs> przepraszam, biały też. Rookie. Kurczę.
Ale ciężko.
Rob. Rob Dillingham. Bardzo ciężko to rozczytać, to jest praktycznie niewidoczne, jest ten sam kolor co, co karty, nie wyróżnia nam się. Anfernee Simons i Jarrett Allen. No to tak na razie po tym Kawhi'u trochę jest przestój niestety.
Trochę przestój, no ale Kawhi do ośmiu. No i chyba raczej wygrywasz. Ale u mnie jeszcze trzy paczki. Więc lecimy dalej. Zobaczymy. No szukamy autografu. Jeszcze, jeszcze nie trafiliśmy autografu żadnego. W ogóle jeszcze na tym kanale nie trafiliśmy autografu.
Dziwne, w trzech odcinkach nie trafić autografu.
<laughs> Scoot Henderson. Johnny Furphy. Jak obserwujecie nas na innej platformie, to mogliście go już widzieć. Raz. Jennifer. O! I legenda. John Stockton numerowany. Niestety nie. Bogdan Bogdanowicz i Julius Randle. No taka.
Taka se.
Taka sobie paczka.
Taka se, taka paczka po prostu.
Mabat. R J Barrett, legenda Patrick Ewing, rookie.
Ale ci dają ten...
O Boże. <laughs> Yves Missi, jak komuś to coś mówi. Dejounte Murray i John Collins. No tak, znowu taki ślizg.
No, ile?
Fajnie, że legenda, ale takie...
U mnie dwie, u ciebie jedna. Ogólnie są chyba właśnie gwarantowane dwie numerowane, więc jeżeli traf...
Więc już gwarancja się spełniła.
Tak, jeżeli trafimy coś jeszcze, to już tylko dodatkowo. Chociaż no nie powiem, fajnie by było, no. O! Szkoda, że w takiej wersji, ale, ale LeBron zawsze mile widziany. Tracy, Jalen Johnson, Nikola Vucevic i Draymond Green. Bez historii. Kolejna paczka.
Słabo zacząłeś.
I co? Lecimy z twoją ostatnią.
Znaczy słabo zacząłeś, słabo skończyłeś.
Ja jeszcze mam jedną. Ty zaczynałeś dzisiaj.
O shit, faktycznie.
Więc tam może coś się kryć. Albo u ciebie.
O, ty miałeś Draymonda.
A u ciebie jest Stefan.
Zobaczmy, coś tu kryje. Bam, Jalen Suggs, Magic Johnson legendarny, R J Barrett i Steph. No to niestety, niestety u mnie tutaj wszystkie karty już poszły.
Oj, oj. Kolejne cięcie. Tak, znowu wracamy z ostatnią paczką. Ale dzisiaj... Dzisiaj mamy problemy.
Problemy, problemy, zmęczenie. Słuchajcie, praca influencera nie jest taka łatwa, jak się wydaje, co nie?
Mikroinfluencera.
Makro.
<laughs> Makro. No i co, ostatnia paczka. Nicolas Claxton, Cameron Thomas i ostatnia moja Nikola Topić. Niestety nienumerowana. Damian Lillard i Anthony Davis. Eee, fajny box.
Nie no, dużo, dużo lepszy, dał taką dopaminkę lepszą.
Tak, ogólnie bardzo fajny, tak jak ktoś nawet nie zaczyna, bo on w miarę, ile on kosztuje? On kosztuje bodajże osiemdziesiąt dolarów. Chyba. Nawet, nie, trochę więcej, około st-, poniżej czterystu złotych. No ale Kawhi do ośmiu. No bardzo fajny traf.
No szkoda, że niestety w tym odcinku nie ustaliśmy, co robi przegra-, przegrany, bo już miało być koło fortuny.
Miało być koło fortuny, ale y, przełożymy.
Przełożymy to na następny odcinek.
Dzisiaj, albo nie. Ko- w kolejnym odcinku przegrany, bo nie chcę <laughs> kupować koła fortuny. E, co? Pokazuj, co tam masz wszystkiego. Czy ty nie pakowałeś swoich?
Eee, głupio się przyznać, ale nie pakowałem.
Ja pakowałem wszystkie.
No ale to możemy pokazać numerowane. Mieliśmy po jednej, więc w miarę draft. E, ale fajni zawodnicy ogólnie, bardzo, bardzo dużo, tak jak mówię, jeżeli ktoś zaczyna, e, ze zbieraniem kart, to bardzo fajny box. Macie gwarantowane, e, numerowane i bardzo dużo zawodników, e, dobrych, no bo jednak u mnie był LeBron, Anthony Davis, Lillard, McGrady. E, u ciebie też chyba było sporo fajnych zawodników, co nie?
Nie no, jak najbardziej był u mnie na przykład Magic. Nie wiem, kto tutaj jeszcze mi powinien przyjść na myśl, ale na pewno było ich sporo takich bardziej, bardziej znanych zawodników.
No i trochę rookie. No i też sporo kart właśnie, e, rookie, nawet w tych specjalnych wersjach Nikola Topić. E, no bardzo fajny box. Przynajmniej się w porównaniu do tego ostatniego.
Nie no, w porównaniu do poprzedniego odcinka to jest niebo a ziemia teraz.
Tak, tutaj macie gwarantowane hity, więc, e, bardzo fajnie. No my nie trafiliśmy autografu, więc, e, po raz kolejny, mam nadzieję, że w kolejnych boxach są autografy, e, które już pójdą do Was oczywiście. E, możecie je dostać na naszym Vinted Card Spectrum. E, jeżeli, jeżeli co, jeżeli byście też chcieli na przykład kupić pojedyncze paczki, e, to możecie oczywiście do nas pisać. My wtedy, e, będzie jakaś inna cena, podzielimy to na ilość paczek pewnie w boksie i możecie sobie kupić pojedynczą paczkę, e, jeżeli ktoś nie chce po prostu całego boksa od razu kupować.
No, albo nawet jakaś karta, jak wam się spodobała z odcinka, myślę, że też zawsze warto napisać.
No, może, może mamy jakichś kibiców czy Jokicia, yy, czy Kawaja.
Mamy. Albo jak pierwszego odcinka LeBrona, którego dalej nie wiemy, co z nim zrobić, także jak, jak ktoś napisze z ofertą, myślę, że będzie do, do rozważenia.
Tak, u nas LeBron dalej. Albo mo-, może wam się podoba któryś z tych boksów, albo na przykład taki M J, yy, numerowany z P S A na osiem. No ogólnie sporo się tego znajdzie. Yy, no i co? Widzimy się za tydzień pewnie.
Tak jest.
Jak, jakąś końcówkę masz jak zwykle swoją? Musisz zarzucić jakimś, jakąś ciekawostkę prosimy wszyscy.
Kurczę, taką z rękawa to chyba ciężko będzie.
Tak, a, a z rękawa na koniec.
Yy, no to... To nie jest do końca potwierdzone, ale jak koń położy się na plecy, to może dostać skrętu jelita. Adios.
Adios.